Siema, ja jestem Adero i jest ze mną Rocky.
Siema.
Tak, i będziemy nagrywać głównie, no w sumie tylko Minecrafta to będzie. Myślę, że Bedwars, jakieś Dead Swapy i tak dalej. A więc pójdźmy na pierwszą arenkę Bedwarsów. Dobra, no to już jesteśmy na arence z Rockim.
Siema jeszcze raz.
Dokładnie. Masz.
Standardowa taktyka.
Albo nie. W sensie, no chyba ta.
Dobra.
Nasza taktyka wygląda w sposób, że ja sobie od razu buduję się do nich. Do jakichś typów. I no.
A ja buduję szybko łóżko. Dobra, budowałem.
O, i spadłem. <laughs> Jestem dobry w to.
Dobry jesteś w te klocki.
Oj tak. No, pomysły...
Idę po... A, biały. Biały już idzie na diament.
Aha. Pomysły na odcinki możecie również dawać w komentarzu. Chętnie sobie to weźmiemy do serca, czy coś. <laughs> Po prostu zapamiętamy to, może zrobimy.
Dobra, biję białego.
Mhm. Ale robię TNT jumpa do szarych, podejrzewam.
Zginął.
O chłopie!
Dobra, zabiłem białego.
Nie mają, nie mają, nie mają. Miałem, no, po TNT jumpie miałem dwa serduszka.
Dobra, rozwaliłem łóżko białym.
Spoko. Szarzy też leżą.
Git. Ja zginąłem, ale nie mają łóżka.
No, teraz do nas będą szli szarzy najprawdopodobniej.
No i biali pewnie też się zrewanżować.
Dobra, pa, idą. Dobra, trudno. A, gościu mnie nie widzi, co nie?
Spadł.
No wiadomo, że mnie nie widzi.
Biały spadł, okej.
Gościu robi TNT jumpa. <laughs> Co jest?
Co się stało?
No gościu sobie próbował do nas... Jest u nas.
Niebieski, niebieski.
Gościu do nas próbował TNT jumpa i pod siebie walnął, zapomniał podskoczyć, czy wysprintować i po prostu rozwalił mu się most i se spadł.
Dobra. Był u nas niebieski, ale roz...
Wiem, widziałem, widziałem. Dobra, idę do nich. Kupię sobie
Jezu, prawie spadł.
na pewno a w sumie mam TNT, to kupię sobie koksa.
<laughs> Dobra.
Co mają niebiescy? No, o kurde, idą do nas. Bardziej do mnie.
Ja idę. Dobra, idę im rozwalić łóżko.
A nie, to ty jesteś, nevermind.
Nie, mam pół serca.
A nie mam.
Rozwaliłem łóżko.
Dobra, brawo.
Idę.
Niebieski jest na hita.
Okej.
Możesz go walnąć. Good job. Jeszcze jeden niebieski. Ja mam 3 serca, więc zabiję.
Spoko. No zapewne nam łóżko rozwalają już. Dobra, nice.
Dobra, zabiję.
A, ok, ale jestem dobry. Smurt. Dobra, na środek ja bym proponował iść.
Ja. Dobra, poczekaj, ja sobie kupię tylko, że... Dobra. O, ktoś dostał.
Dobra, jestem na środku.
Okej.
Ty...
Jest czerwony.
Na środku?
No.
Dobra, idę po niego.
No. Na górze. Ja jestem za tobą, jak coś.
Dobra, może być Nie, dobra, ale chłopiec botem.
Zginął. 5 emeraldów mam, dobra.
Dobra, to wracaj, wracaj, wracaj.
Jeszcze jednego i wrócę, bo chcę tego.
No ja będę z tobą wracał. W sensie, no, będę...
2 emeraldy mam.
Kurde, ale jestem debilem.
Mam 7 emeraldów.
Niepotrzebnie HP tracę. Dobra, ja wracam do Blacky. Mati, uważaj. Mati czerwony znowu.
Trzy serca.
Uważaj, bo czerwony.
Muszę jakoś wrócić.
Dobra, ja mam deda, ja mam deda, ja mam deda. Nie, o nie, o nie.
Mam minus. Dobrze! Bo ja mam 7 emeraldów, ja nie mam.
Chodź, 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 chodź.
Co?
O nie!
Kurde.
Toż kurde.
Unlock.
Aj. No, <laughs> jeszcze jak?
Dobra, kupiłem. I kupuję sobie złote jabłko, bo mam loła.
O, chło!
Jest u mnie czerwony.
Mhm. Nie no, przesadziłem z tą wełną zdecydowanie.
Dobra, zrzuciłem dwóch fireballem.
Spoko.
Nie będzie słychać moją myszkę.
O, mają też, więc...
<laughs> Bo klikam mocno.
No w sumie nie wiem. Zobaczymy.
Mam 3 diamenty.
Mhm. Wracaj, wracaj. Ale emeraldy masz nadal?
Bo oni... Jeden, bo sobie kupiłem jak sobie.
A, dobra, git, git, git.
Czekam na jednego diamenta i kupuję coś.
Dobra.
Dobra, mam.
Kupuję szarpa. Szarpa idę kupić.
A, nie kupię, bo mnie okrążyli.
Dobra, ja kupuję szarpa.
Dobra.
Masz.
O, dzięki. Dobra.
Tylko przeżyj to.
Nie przeżyję, bo mnie 4 bije. No.
W skrzynce daję ci golda.
Dwóch czerwonych i... O, dwóch czerwonych. Dwóch tych mnie.
Spoko.
Zielonych. Unlucky.
Dwóch czerwonych, tak?
I dwóch zielonych.
Aha. Dobra, idę dojechać.
Nie wiem, trzeba jednego z nich rozwalić, bo
Idzie do nas czerwony. Ze środka, Mati, wracaj, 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 ze środka.
ze środka. Dobra, to wracam.
No, buduje się debil.
Gdzie on jest? Nie widzę. A widzę, dobra, nieważne. Kupuję fireball.
Ale jestem debilem.
O! Zobacz to! Na jednym klocku się utrzymał.
Co? Chłod!
Ale.
Znowu u nas?
TNT jumpa zrobię. TNT jumpa zrobię. Gdzie on jest?
Gdzie jest?
A, on umarł od wysokości.
Debil. Nie no, każdemu się zdarza.
Dokładnie.
Tak. Koniec mojej przemowy. Dobra, trzeba ich dojechać.
Bo trzeba. Kupuję ochronę.
Dobra. Ja idę dojechać ich po prostu. Jak coś, to oni z diamentowymi mieczykami chodzą.
Dobra, ja. A, bo czerwoni nie mają łóżka. Bo jeden już umarł.
Ha!
Został jeden.
Ale że wygrana arenka?
No. Pierwsza arena i wygrywamy od razu.
Chyba tylko jedną dzisiaj zrobimy, no nie? Dobra, idzie, idzie.
No.
Goni go zielony, zielony go goni.
Biega. Zielony mnie bije zamiast czerwonego.
Idę, idę, idę.
Wiesz. Mam trzy serca.
Ty uciekłeś?
Nie, czerwony uciekł.
Dobra, idę. Ja idę z diamentowym mieczykiem, co nie? Co się Boże, z diamentowym, z drewnem. Ej, idzie do nas, idzie w naszą stronę. Dobra, debil leży.
Radę? Nice. Masz, ja mam cztery emeraldy ci.
Dobra, dzięki. A na co tam wydać?
A masz jeszcze dwa diamenty?
Nie.
To poczekaj, ja pozbieram i będziesz miał sobie. Jak sobie. A, mam nawet sześć emeraldów. Okej. Masz.
Dzięki.
Ktoś tu był. Nie, albo miałem z albo
To tylko niebieski mógłby być.
zielony. A.
Kurde, dobra. Macie, idź do nich, jak możesz.
Spróbuję.
Przepraszam.
Co jest? Boże, prawie spadłem, bo chłop ma fireballa.
Jezu, jestem botem.
Czy ty zginąłeś?
Tak, budując się.
Dobra, biega.
Dobrze?
Dobra, leży.
Ciężko będzie ci to wygrać.
A co oni mają?
Już patrzę. Czekaj, na kogo? Na zielony.
A.
Idzie do ciebie jeden od diaksów. Z lewej strony. Oni mają, z tego co widzę, no, znaczy życie to jest pod tym drewno jeszcze, ale jest wełna sama na zewnątrz. Dwóch. Dobrze. Aj, close one, close one, close one.
Kurde.
Dobra. To w sumie na... Chodź, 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 chodź. To w sumie na tyle dzisiaj. Jak, no, piszcie propozycje na odcinki.
Możliwe, że będzie Deathswap.
No to jest pewne. <laughs> Podpowiemy wam.
A, pewne. No to
No, więc no, to dzięki za oglądanie, do następnego i cześć.
dokładnie.